Dzień dobry, kochani. No, witam ponownie, tym razem w świecie żywych. Nie już był powrót do rzeczywistości. Teraz mam wrażenie, że wróciłam do świata żywych. Natomiast co mi się przytrafiło? Jakieś bardzo silne zatrucie. Nie wiem do końca, co to, co to było i chyba tak naprawdę to nie chcę wiedzieć. Nie wiem, z wyników krwi, czy coś mi tam wyszło, że czegoś, co powinno być dziesięć, ja miałam dwa tysiące. No, no co to? No, przybytku głowa nie boli, tak? Tak sobie nazbierałam na zapas. Byłam trzy dni w szpitalu. Na ironię losu, to ja miałam być podporą dla Alego, bo przecież chłop po, pokiereszowany, połamany, wygląda jak, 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 jak żołnierz, jak ten, jak weteran z Wietnamu. Miałam być dla niego podporą, miałam mu pomagać, a tu tadam, ja zachorowałam, ja wyglądałam znacznie gorzej od niego. No i dzięki tu znajomemu, taki, taki Pawełek, Pawełek to jest, to jest bardzo duży, duży chłop, a, który mnie zgarnął po prostu i zawiózł mnie do szpitala, bo ja to bym się w ogóle nie zebrała do tego szpitala. Ja pewnie bym tam w tym, w tym pokoju tak spała, leżała, spała, leżała i pewnie, i pewnie tam bym tam, no, tfu, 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 nie chcę mówić. Ale ja nie miałam siły po prostu ani się ubrać, ani się umyć, ani jeść, ani nic. A gdzie jeszcze tutaj ogarniać szpital w dodatku w Gambii? No dla mnie to było, a jeszcze taksówkę. No nie, po prostu dla mnie to było coś nie, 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 nie do, nie do ogarnięcia. Przepraszam, że tak mówię jakoś tak nieskładnie, bo słyszę sama siebie, że, że to tak jakoś dziwnie wychodzi, ale to weźcie poprawkę na to, że jeszcze nie jestem w pełni mm, zdrowa. Znaczy w pełni sił, bo zdrowa to ja chyba jestem. Na umyśle <laughs> też. Przeleżałam w tym szpitalu trzy dni. Miałam serdecznie dosyć, serdecznie dosyć. Tam czułam się niedoinformowana. Kroplówek ja nie mam pojęcia, ile oni we mnie wleli. Ja nawet nie wiem, co oni we mnie tam wlewali. Mm, ja tak naprawdę to nawet nie wiem, co mi tak naprawdę było. A w sumie to niepotrzebna mi ta wiedza. E, Trzeciego dnia powiedziałam, że ja, ja już chcę do domu i no to oni mówią, ale to jeszcze musimy zrobić badanie krwi. Ja mówię, no to róbcie, róbcie i ja dzisiaj wychodzę. Niech się wali, pali, ja dzisiaj wychodzę. No to tam się sprężyli, zrobili te badanie. I nie wiem, jak te badania wyszły, to zaczęłam czytać te, ten wypis ze szpitala i, i, i te badania tam sprawdzać. Ja nic z tego nie rozumiem. Dla mnie to jakaś tam czarna magia, a z tej, tej pisaniny to już w ogóle niczego. Nie dość, że, że pismo lekarskie to jeszcze po angielsku. <laughs> To, to już w ogóle nie można tego rozczytać ani, ani zrozumieć. No i wróciłam ja do domu. <laughs> A jeszcze, jeszcze biedny Alu, taki kulawy, kuśtykający, odwiedzał mnie codziennie w tym szpitalu. No chłopina naprawdę, no, <laughs> po, poświęcał się niesamowicie. No i później właśnie przyjechał po mnie, żeśmy wrócili do domu. Ja mówię, niech będzie jak, jakkolwiek, ale to zawsze jest w domu. W domu to zawsze inaczej. Tutaj czuję, że siły odzyskam. I tak już minął dzisiaj um, tydzień, jak wyszłam ze szpitala. No i tak powiem, że tak na dziewięćdziesiąt procent tak już jest dobrze. Także mam nadzieję, że, że będzie coraz lepiej. Nie mam jeszcze sił, zupełnie nie mam sił. Najprostsza rzecz sprawia mi trudność. No ale, no ale. Przecież ja się nazywam, ja się nazywam Elżbieta, tak? Elizabeth, Queen Elizabeth, jak mnie tutaj nazywają. No, także tutaj żadne jakieś tam wirusy, zarazki, infekcje mnie tutaj nie, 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 nie złamią. Taka bohaterka jestem, tak? <laughs> Teraz jak już od tyłka odeszło. No, szpital bardzo drogi, bardzo drogi. Za każdym zabiegiem, znaczy no ja nie miałam zabiegów, za każdą kroplówką, za każdym podanym lekiem, przed każdym podanym lekiem, przed każdą kroplówką trzeba najpierw zapłacić. Hmm. Aczkolwiek szpital był bardzo dobrze wyposażony, czyściutko było.
Także no, nawet sympatycznie, tylko że to szpital, no. Tylko że to szpital, właśnie o to chodzi. Także sobie takie wczasy zafundowałam trzydniowe, drogie jak cholera jasna, no. No ale dobra. <laughs> Ja mówię, no już chyba wszędzie byłam. Yy, cieszę się, bo dzisiaj jest trzeci dzień, yy, trzeci dzień, jak już się znacznie lepiej czuję. Yy, także mam nadzieję, że już teraz powrócę na dobre, że już mnie żadne jakieś tam takie dziwne rzeczy nie będą, nie będą tutaj do, doskwierały, do, dotykały. Alu dzięki Bogu też ma się już lepiej. Także dochodzimy do, do zdrowia oboje. <laughs> Nie wiem, trudno mi, Alu jest bardzo wierzący. On mówi, a bo to, bo to, to jest wszystko od Boga i dla mnie to jest trudno zrozumieć, dlaczego akurat tak, bo po co i ku czemu i na co, yy, jeśli to jest od Boga, to dlaczego oboje naraz, że jedno drugiemu pomóc nie może. Jedyne, jedyne co mi mm, przychodzi do głowy, po co to wszystko było, to jest um, to, że wtedy widzimy, na kim możemy polegać. Wtedy sami yy, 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 selekcja naturalna sama się dokonuje. No to takie moje spostrzeżenie. No, powiem wam tutaj o, o, o Laminie moim, Laminie Paskudzie, który nie przychodził do mnie już, oj, długo nie przychodził, jakieś chyba ze dwa miesiące nie przychodził. Natomiast gdy się dowiedział, że ja jestem chora, a on dokładnie wie, że jak ja jestem chora, to ja nie jestem w stanie kontrolować. I on wtedy ma szansę coś tutaj dla siebie uszczknąć. I w dniu, kiedy Alu pojecha-, yy, przyjechał do mnie do szpitala, ja byłam w szpitalu, Lamin został tutaj na gospodarstwie, żeby przypilnować.
Sprzedał, akurat chciał traf, przyszedł chłopak, kupił opony. Lamin kupił, tfu, sprzedał te opony. Alu wrócił i się pyta, ktoś był tego? Nie, nikogo nie było. No i chciał traf oczywiście, że ten chłopak jakoś tak wieczorem przyszedł. No i, i się wydało wszystko. Się wszystko wydało. Lamin zgarnął kasę do kieszeni. No i to właśnie to jest taki Lamin. Taki, mówię, osobisty złodziej. Jak ja wróciłam ze szpitala, Lamin oczywiście przyszedł. Ja byłam wdzięczna w ogóle Laminowi, bo na początku myślę, no bardzo miło z jego strony, bo widzi, że my oboje jesteśmy chorzy, potrzebujemy pomocy, a on tak się zobowiązał i codziennie zaczął przychodzić i tutaj nam pomagał, a to do sklepu, a to naczynia zmył. Myślę, no kurczę, no fajnie, no to tak od serducha to robi, super. A to nie, no niestety, jego podła natura wzięła górę. No, przepraszam, telefon przerwał. No to tyle o Laminie i powiedziałam Laminowi wprost. Sorry Lamin, ale ja takich ludzi nie potrzebuję tu wokół siebie i proszę cię, opuść ten plac. Nie chcę, żebyś tu przychodził, nie chcę, żebyś tu pomagał. I tak się zakończyła nasza współpraca. Szkoda, bo, bo kilka ładnych lat żeśmy, żeśmy ze sobą pracowali. Ja przymykałam oko na te, na te jego e, drobne kradzieże. On takie zawsze ma lepkie łapki, zawsze coś tam pod to swoją sukmanę skitrał. No ale tym razem to już było, to już było po prostu za dużo. On tym razem to już yy, przegiął, totalnie przegiął. Wykorzystał moment, kiedy ja byłam w szpitalu i tego właśnie darować mu nie mogę. Kiedyś tak myślałam sobie, że ja jakoś będzie mi trudno bez Lamina, bo jednak on był pomocny. Yy, czy, czy jak ja gdzieś wyjeżdżałam, to on tutaj zawsze był, czy, czy gdzieś go wysłać, czy, czy do sklepu, czy to, czy tamto. Zawsze był pod ręką. No natomiast doszłam do wniosku, że nie potrzebuję. Nie potrzebuję tego stresu, bo w dużej mierze to chyba Te całe zatrucie i, i to wszystko to też było winą stresu. Tak, tak przypuszczam, bo ostatnio tego stresu było aż, aż nadto. Przed moją chorobą w środę, czyli to było, kiedy to było? Jej, dwa tygodnie temu chyba tak, odwiedził mnie Piotruś Biedrzycki, autor książki siedemdziesiąt siedem słoni. Znam Piotrka bardzo długo, już będzie chyba, nie wiem, z dziesięć lat, no może krócej. Lubię go za, za jego cięte poczucie humoru. Ma bardzo specyficzne poczucie humoru. Odwiedził mi tutaj właśnie z, ze swoimi kompanami, kolegami, nie wiem tam na jakim stopniu oni są. Bardzo mi było miło. Przywiózł mi polskie śledzie, które zjadłam z apetytem. Przyniósł, przywiózł mi kiełbasę krakowską suchą. Przywiózł mi też grzyby suszone, które, które na samą myśl się cieszę, bo będę miała na Wigilię. No i tutaj właśnie nagrałam wideo z nimi, do, tutaj dołączę właśnie to do tego wstępu. Także kochani, jak tutaj troszkę was zanudziłam i, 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 i czasami jakoś tam gadam od rzeczy, to, to przepraszam bardzo, um, bo jeszcze, bo jeszcze to nie jestem jeszcze ja. Także miłego oglądania i mam nadzieję, że już teraz nic się nie przytrafi i będzie co nagrywać i, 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 i będziecie mieli co oglądać. Buziaczki, pięknego dnia życzę.
No tak, kochani, tak to skończyłam. Tu jest pokój szpitalny. Całkiem, całkiem. Tu jest moja kroplówka. Już wlali mi tych butelek. Nie wiem ile dzisiaj. O, tu jest moja piękna rączka. Właśnie leci jakiś kolejny antybiotyk. No, mamy telewizor najpierw. Najpierw, co ja gadam. <laughs> Też chciałam powiedzieć. Jest nieźle. Ale, ale i tak do dupy.
No, łóżka są całkiem okej. Wyposażenie jest okej. Jest też czyściutko. Całkiem, całkiem fajna klinika. Tylko że droga, no. Ja tutaj już dzisiaj wydałam mm, jakieś piętnaście tysięcy dalasi. No. No ale co? Czegoż to się nie robi? Czegoż to się nie robi? Dla zdrowia. <laughs> Najpierw się to zdrowie nie szanuje, a potem, a potem się wydaje pieniądze, żeby go odreperować. No, ale ja tu nie zamierzam długo zostać. Nie, nie, nie. Jutro wybieram się do domu. Nie ma opcji, żebym ja tu sobie polegiwała i chorowała. <laughs> Także, także tak mi się przytrafiło. Jakaś diagnoza, nie wiem, to znaczy diagnoza. Powiedzieli mi, że to jest, a w przetłumaczeniu ja sobie przetłumaczyłam, e, infekcja krwi gronkowcem złocistym. Nie wiem, nie wiem skąd by to się mogło przypamiętać, co to w ogóle jest. W każdym bądź razie trochę poczytałam, ale mi jeszcze głowa nie pracuje. Także no. <laughs> No przecież ja nie mogę mieć normalnych chorób, no nie.